Cześć. Jestem Zbyszek, alkoholik. Jakie emocjonalne wyzwania napotykam na trzeźwej drodze? Takie jak wszyscy. Takie jak wszyscy ludzie. Raz mniej, raz więcej. Różne to są emocje, różne trudności, które napotykam. Jest tego mnóstwo. Każdy człowiek je ma i, i, i tego nie unikniemy, takie jest życie. Ale najważniejsze w tym życiu, nauczyłem się radzić z emocjami. Jakieś uciekałem od wszystkich emocji negatywnych, nawet i pozytywnych, bo nie mogłem sobie poradzić z tym. Dzisiaj uczę się ich przyjmować i coraz bardziej mi to lepiej wychodzi, czyli przyjąć, przyjrzeć się tym emocjom, pobyć z nimi chwilę. Pobyć z nimi chwilę i one coś pokazują. Coś pokazują. Rozpoznać je i radzić sobie. I tego się uczę cały czas. Coraz mi lepiej to wychodzi i za to jestem wdzięczny. Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.